5, 4, 3, 2, 1, jedziesz. 4 lewy bardzo długi, zostań 40. 2 prawy nawrót, nie ciąć, zostań. Do 5 lewy krótki 60. 3 prawy lekko ciąć, późny długi, zostań do 3 lewy podwójny 100. 6 prawy zaciska, zostań z hamowaniem 50. 3 lewy lekko ciąć, wypuść 50. Tak. 3 prawy minus krótki, nie ciąć, ciasny przez mostek 50. 4 lewy wypuść 40. 4 prawy z hamowaniem ustaw do 2 prawy nie ciąć. 5 prawy nie ciąć, zostań 60. 2 lewy nawrót nie ciąć 300. Lewy krótki do 6 prawy krótki 120. Szykana prawą najedź po trawie 100. 5 prawy wypuść 100. 4 prawy zostań syf 50. 6 lewy bardzo długi.
6 prawy bardzo długi zaciska 200. Szykana od lewej 40. 70. 5 lewy długi wypuść do 4 lewy nie ciąć zostań 50. 5 prawy zostań do 6 lewy zostań z hamowaniem 40. 3 prawy długi kostka wypuść do 4 prawy nie ciąć. 5 prawy krótki wypuść 60, 3 prawy krótki zostań kostka do 2 lewy nawrót 80. 5 lewy długi zaciska zostań 40. 5 prawy nie ciąć z podbiciem wypuść 150. 4 prawy krótki z hamowaniem zostań do 2 lewy nawrót nie ciąć 60. 5 prawy długi zostań do 6 lewy długi zostań do 3 70. 5 lewy zostań 42, prawy nie ciąć nawrót kostka do 6 lewy krótki do 2 lewy nawrót wypuść 50. Jedziesz? Dobra. 5 prawy minus zaciska zostań do 4 lewy minus bardzo długi może ciąć wypuść do 3 lewy może ciąć 70. Gaz, gaz, gaz. 4 prawy nie ciąć wypuść do 3 prawy krótki nie ciąć 50. 4 lewy bardzo długi może ciąć 200.
6 prawy długi wypuść 70. 5 prawy krótki nie ciąć zostań do 5 lewy zostań z hamowaniem 62 prawy syf 50. Lekko ciąć wypuść 80. 6 prawy nie ciąć do 6 lewy 150. 2 prawy nie ciąć 50. 2 lewy wypuść 70. 4 lewy zaciska do 3 lewy zostań. 5 lewy krótki nie ciąć zostań 40. 6 prawy wypuść 40. 4 prawy krótki nie ciąć wypuść 40. 4 prawy nie ciąć wypuść do 6 lewy 50. 2 prawy późny lekko ciąć syf 70. 2 lewy nawrót nie ciąć wypuść 60. 6 lewy długi zostań do 6 prawy krótki zostań z hamowaniem do 3 lewy minus 200. 2 lewy nawrót ciasny do 2 prawy nawrót ciasny nie ciąć 50. 2 lewy może ciąć syf 50. 2 prawy nawrót ciasny 40. Ciśniesz.